Cześć, witajcie w nanoserwisie. Dzisiaj kolejny dzień, kolejny pacjent, kolejne przygody. Dzisiaj tutaj na blat trafił taki acerek. Acer Spin. Tego chyba nie było w Polsce wcześniej. To jest chyba szwedzka czy duńska klawiatura, może niemiecka. Laptop trafił do mnie z powodu takiego, że się po prostu nie uruchamia. To znaczy załącza się zasilanie i klawiatura sobie miga podświetleniem. A historia jest taka, że poprzedni klient zrobił sobie update systemu Windowsa i po tym update'cie prawdopodobnie Windows zrobił upgrade systemu BIOS. Prawdopodobnie, nie jest to do końca pewne. Klient potem to dał drugiemu człowiekowi, który otworzył laptopa i zrobił niby reset CMOS. Po tym resecie CMOS laptop zamiast się włączyć, pulsuje po prostu i zasilanie tutaj sobie tam skacze, tak? Czyli jest pobór prądu co sekundę i zanika ten pobór prądu. Przy próbie włączenia to wszystko migocze. Laptop trafił do mnie oczywiście, został dostarczony przez klienta, który ostatnio tutaj zaglądał, czyli ten właśnie człowiek, który zrobił tą niby ten reset CMOS-a. Zostawił go w takim stanie, w jakim jest teraz. Konkretnie bez śrubek. Tu jest jakaś śrubeczka, widzę, może gwint ma zerwany. To jest dosyć, dosyć fajny laptop, jeszcze ma USB-C, dwie trójki HDMI. Z tej strony macie czytnik kart. Obudowa jest cała aluminiowa, to jest jakaś klasa biznes. Będzie łatwo go rozkręcić, rozłożyć, bo po prostu tutaj jest tylko dolna pokrywa i ona, tak jak powiedziałem wam, nie ma śrubek. Wam pokażę, jaki jest efekt po podłączeniu zasilania. Tu mam oryginalny zasilacz. Podłączymy sobie zasilanie. Gniazdo zasilania takie dosyć luźne. Kontrolka ładowania nie świeci. Tu mamy włącznik w tym miejscu, w rogu. Proszę, otwieram laptopa. Próbuję go włączyć w tym momencie. I to różnie bywa. Raz migocze diodą power i kontrolką ładowania, raz klawiatura zaczyna tutaj, widzicie, widzieliście, tak sobie mignie. O, a teraz zostało, taka dyskoteka została, widzicie? I właśnie jest taki efekt. Dobra, odłączę go, nie będę go męczył teraz. Ok, to co dalej? Otwieramy go. Ja sprawdzę, czy ta śrubka tutaj trzyma, czy to jest tylko tak wsadzona śrubka, bo gwint jest zerwany. Ale wydaje mi się, że tak, jest luźna. W ogóle nie trzyma. Więc można się pokusić o otwarcie tej dolnej obudowy, w której i tak już nie ma reszty śrubek.
Jak to nam tutaj pójdzie? O, proszę bardzo, dosyć łatwo to wszystko schodzi. I faktycznie miałem rację, patrzcie, gwint został na śrubie. A laptop w środku wygląda tak. Duża bateria, mała płytka, dysk SSD. Zaraz sobie go dokładnie obejrzymy. Dobrze, na początek sprawdzimy tak. Na pewno CMOS-a. Baterię CMOS. Ja już sobie sprawdziłem, ona ma około 3 V. Proszę bardzo. Bateria jest sprawna. Robiłem reset CMOS-a, ale to nie pomogło. Czyli odpinałem tą bateryjkę. Na początek oczywiście odpiąłem tą baterię główną. Ona tu ma bardzo niewielki ładunek. Odpiąłem klawiaturę dla pewności. Odpiąłem tutaj te fleksy wszystkie od touchpada i tak dalej. Podświetlenia klawiatury. Trzeba po prostu system uprościć do najprostszej postaci. Wyciągnąłem też dysk twardy na M2 tutaj SSD. Tutaj macie taki moduł, przez który jest załączana płyta główna. Ona jest podłączona przez takiego flexa tutaj do tej płytki, do tego całego modułu. Może tutaj jest problem, nie wiem. Oprócz tego CMOS-a co możemy sprawdzić? Zaraz sprawdzimy sobie wszystkie dławiki na wszystkich gałęziach. Kość BIOSa SPI. Tutaj dwa klucze na wejściu i rezystor pomiarowy, ale tu prawdopodobnie nie ma problemu, ponieważ laptop czasami się potrafi włączyć, to znaczy zasilanie się potrafi podnieść na chwilę, więc tutaj nie szukałbym problemu, ale zaraz to sprawdzimy. Podłączymy sobie zasilacz. Zasilacz podłączony i popatrzcie, mamy tutaj rezystor pomiarowy i mamy 19 V ponad, tak? Także tutaj jest w porządku. Mamy 19 V na głównej linii. Tutaj prawdopodobnie jest przetwornica ALW plus 3, 3 i 5. Spróbuję go włączyć. Miga tylko diodką na chwilę laptop. Próbuję go włączyć do skutku. Jak się włączy, to zrobimy pomiar tej przetwornicy. O proszę. Mamy 3,3 i mamy 5. Dobrze, teraz sprawdzimy sobie zasilanie samej kości BIOS. Jeszcze raz próbuję go włączyć. Nie jest to proste, bo on odbija jakby napięcie. Coś tu jest nie tak. 3,3 V na ósmej nodze SPI, tak? Także tu jest w porządku. Zmieniam zakres na pomiar diody. Znaczy nie, zobaczymy, czy któryś FET nie jest zwarty, ten na wejściu. Nie jest pierwszy, drugi klucz nie jest zwarty. Na głównej linii zasilania nie sprawdzam nawet, bo wiadomo, że tu nie będzie zwarcia, bo laptop się włącza momentami. I teraz sobie zrobimy test diody. Test diody. Pierwszy MOSFET. Źródła do drenu. Od drenu do źródła mamy spadek pół wolta. Od źródła do drenu i od drenu do źródła Mamy również spadek, czyli to są P-channel, dwa tranzystory na wejściu. Przetwornica ALW plus 3, 3 i 5 pracuje. Co dalej? Reset CMOS-a robiłem. Bateria sprawna. Zmieniam zakres na pomiar rezystancji i pomierzymy sobie rezystancję do masy. Oprócz tych tutaj, bo już wiadomo, że tu jest ok. Naszych dławików. 3, 3. Mamy co? Mamy w kiloomach, tak? 8 kilo. Piątka. Też 6 kilo. Zobaczcie. Ok. Tu mamy rdzeń procesora. Te trzy fazy. Mamy trzy DryMOSy. Sprawdźmy. Tu będzie bardzo nisko. 11 ohmów. 7, 8. Tu 8. Tu 7. Tu znowu wrócimy. 7. Tu 24 ohmy. 25 prawie. Mostek lub karta grafiki zintegrowana, zasilanie. I tu będzie około 40, 35 i 7 to jest most, tak? Albo grafika. Tutaj mamy dławik ładowania baterii, tu będzie wysoko. Tu mamy RAM, więc tu prawdopodobnie będzie zasilanie RAMu. Oj, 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 popatrzcie tutaj. Popatrzcie. Mamy bardzo nisko. Mamy bardzo nisko zasilanie RAMu. I teraz pytanie, co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Tak jak klient mi powiedział, to był tylko robiony reset CMOS. Dobrze, zobaczmy. Zamienię zakres na pomiar niskiej rezystancji. I mamy 0,8. 0,8 mamy, tragedia. Więc coś tutaj jest nie tak. Tutaj trzeba coś na to poradzić. Ewidentnie mamy problem na zasilaniu pamięci operacyjnej tego laptopa. Nie na kości SPI. Most prawdopodobnie i procesor są sprawne, tak myślę, mam nadzieję. Mamy zwarcie na linii zasilania RAMu. Wiecie co, ja zdemontuję baterię, zdemontuję kartę Wi-Fi i będę chciał zdemontować tą płytę, żeby ją obejrzeć sobie z drugiej strony. Czy tam coś fizycznie nie jest widoczne na płycie. Proszę, płyta wyciągnięta. Ja sobie może na razie kadłubek odłożę, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. Ściągnę sobie ten izolator tutaj, ten ekran, który nam tutaj zasłania całość. Tutaj też są kości V, nie VRAM, tylko RAMu. Pamięć operacyjna z tej strony jest, zobaczcie. Tak to sprytnie zostało sobie tutaj rozwiązane. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Kości DDR4 pewnie.
Nie ma widocznych uszkodzeń. Ja tą płytę biorę pod mikroskop. Chcę sobie tutaj ten rejon tych ramów tutaj obejrzeć, tak? Więc płyta wędruje pod mikroskopem. Oto rejon RAMu. Tu mamy dławik, nasze zasilanie RAMu. To jest jakiś DryMOS. Popatrzcie tutaj, co znalazłem. Przy zasilaniu RAMu, przy DryMOSie mamy ślady zawilgocenia, więc to się nie pokrywa z historią tutaj o BIOSie. Wydaje mi się, że klient po prostu mojego klienta, klient klienta lub sam klient, który przyszedł do mnie, dorobił historię do uszkodzenia. Tu jest jakieś uszkodzenie mechaniczne, zdaje się jakby. Tutaj taka ryska. Tu jest, słuchajcie, korozja. Tu jest zielono. W tym miejscu. Kondensatory wyglądają w sumie dobrze. Obejrzymy sobie rejon pamięci naokoło. Ten kondensator wygląda niewyraźnie. Kilka kondensatorów jest takich jakichś dziwnych. Ten kondensatorek wygląda dobrze. Ten wygląda, jakby był pęknięty w środku. Nie wiem, taka rysa jest na nim. W tym miejscu. Ok. Układ KBC NE9028Q, czyli standard. Tu jakiś stabilizator napięcia, APL. Z tego co kojarzę. Następny rządek tych wszystkich elementów. Co wiemy? Wiemy, że jest zwarcie na linii zasilania pamięci operacyjnej na tym dławiku. Na tym DryMosie jest korozja, to już mamy ustalone. Jeszcze zobaczymy drugą stronę. Druga strona. Tutaj ślady po tej naklejce, na tej pamięci, po tym izolatorze. Kondensatory są czyste, nie ma tutaj korozji. Następna kość. Następna. O, ten kondensator wygląda, jak byłby pęknięty. Znowu to jakość tych kondensatorów to pewnie nie jest najwyższa. Dobrze, następna sekcja. Tutaj jest czysto. I tu czysto. Także z tej strony nie ma tragedii. Ok, już wiem, co będziemy robić. Będziemy robić próbę zwarciową. A więc tak, ślady wilgoci w tym miejscu. Zdemontujemy radiator z procesora. Wyczyścimy jąderko, żeby nam się tutaj nic nie pobrudziło. Zdemontujemy ten dławik i sprawdzimy, po której stronie jest zwarcie, czy po stronie samego układu zasilania tego DryMosa, czy po stronie kości RAM. Wolałbym, żeby to było z tej strony, no ale zobaczymy. Na początek, jak powiedziałem, odkręcimy radiatorek. Płytka jest bardzo cienka, długa, delikatna dosyć. Sprawia takie przynajmniej wrażenie. Radiator nam się tutaj nie przyda, więc pozbędziemy się tego radiatora na razie. A tymczasem my się zajmiemy płytą.
O proszę, termika tu chyba nie była robiona nigdy. Zobaczcie, jak to wygląda. Skromny radiatorek, płaściutki ciepłowód. No ale to jest niskonapięciowy procesor, więc tutaj nie ma co dawać dużego, mocnego chłodzenia wydajnego. Zadamy tutaj topnik z dwóch stron tego dławika i spróbujemy ten dławik zdemontować. Nie będzie to już potrzebne, przynajmniej na ten czas pomiaru. Proszę bardzo. Dławik zdemontowany i zaraz przyłożymy tutaj miernik i sobie pomierzymy, z której strony naszego dławika ustąpiło nam zwarcie, bo to jest bardzo ważna informacja dla nas. Jedną sondę umieszczam w polu masowym płyty głównej. Zakres na OME, żebyście widzieli, co my tutaj mamy. Ta strona to jest od strony tego Drymosa. Czy tutaj mamy zwarcie? Open line, czyli obwód otwarty. I od strony ramu mamy zwarcie. Któraś z kości jest uszkodzona, bądź coś na torze zasilania tych kości jest coś nie tak. Być może któryś kondensator jest uszkodzony. Zaraz zrobimy próbę zwarciową. Lutownica rozgrzana. Lutujemy się tutaj w to miejsce, czyli od strony samych kości RAM. Dam tutaj troszeczkę spoiwa. Wlutuję się przewodem. No i cóż, robimy próbę zwarciową. Zadamy tutaj napięcie około 1 V. DDR4 są zasilane napięciem 1,2 V. Damy tutaj 1 V, damy tu pół, powiedzmy, ampera i zobaczymy, uruchomimy termowizję, zobaczymy, który z elementów nam się tutaj będzie grzał. Tą folię sobie tutaj podniosę, żeby widzieć, czy któraś z kości przypadkiem nam tutaj się nie grzeje nadmiernie. Zakres ustawiony na zasilaczu serwisowym. Pół ampera, 1 V. Wpinam się krokodylkiem w pole masowe i zaraz. No i uwaga, termowizja gotowa. Zobaczmy tutaj, jak to wygląda. Te odbicia tutaj to są pola masowe, no to im patrzcie. Skupmy się na tych kościach, które tu widzimy. O proszę. Ta kostka nam się grzeje. Nie wiem, czy to było widać. Dosyć duży pobór prądu. Rdzeń nam się nie grzeje. Oprócz tego przy tym Drymosie tutaj mamy tą korozję, którą Wam wcześniej pokazywałem. Tu jeden rezystor jest po prostu zżarty, to znaczy zżarty jest pad, na którym on jest przymocowany. Tutaj w tym miejscu jest korozja. Ja pomierzę, jaki to jest rezystor i po prostu go wymienimy, tak? To trzeba wymienić. Niestety kości takie nie wiem, czy będę miał. Muszę zobaczyć, jakiej gęstości to są kości. Hynixy.
No tak, zobaczę, czy nie będę miał dawcy. Trzeba będzie po prostu całość wymienić, czyli 8 kości, tu 4 i tam 4. Zdemontujemy tą kość. Zdemontujemy tą kość, zobaczymy, czy zwarcie nam ustąpi z tej linii. Jeżeli ustąpi, to będziemy szukać takiej kości. Jeżeli nie znajdę takiej kości, to damy tutaj DDR4. Wszystkie 8 sztuk trzeba będzie zmienić na inne. Nie wiem, czy będę miał Hynixy. Muszę to sprawdzić. Jeszcze się upewnię, czy to na pewno są DDR4, czy to nie są przypadkiem DDR3. Jak to sprawdzić? Sprawdzimy to sobie po modelu po prostu procesora, który tutaj jest. Tutaj SR3LA, czyli generalnie sprawdziłem ten procesor, to jest i5 8250U. Więc tutaj na pewno są DDR4. Nawet nie muszę sprawdzać modelu tych kości. A zatem co? Odlutuję tą zworę tutaj, to znaczy zworę, ten przewód nasz, który będzie nam na razie niepotrzebny. Ja go sobie gdzieś odłożę. Podłożę pod płytę, taki na moim patencie, taki padzik. Podlejemy troszeczkę fluksa w tym miejscu, z dwóch stron i zdemontujemy tą ostatnią kość. Zobaczymy, czy zwarcie nam zaniknie. Wtedy dalej mamy zwarcie. Myślę, że czas zdemontować te trzy pozostałe kości i wtedy sprawdzić, tak? RAM zdemontowany. Będę montował z powrotem tą fazę, ten dławik. Lutujemy go z powrotem. Poprawimy ten rezystor. Ja już tu sprawdziłem sobie. Zwarcie nam ustąpiło. Proszę bardzo. 344 ohmy. Tak powinno być. I rośnie. Mamy tutaj troszeczkę fluksa. Tutaj, tutaj. I montujemy nasz dławik z powrotem na miejsce. I gotowe. Słuchajcie, co teraz? Generalnie mam mieszane uczucia co do tej płyty głównej. To zostało zrobione jakieś zwarcie. Zostało tutaj podlane w tym miejscu przy zasilaniu tego ramu. Ten rezystor, który tutaj odpadł, zobaczcie, tu jest korozja pod tym, na tym padzie. Po prostu nie było tutaj przejścia. Ten rezystor tutaj nie pracował, nie przewodził. To jest bardzo ważny rezystor od sygnału TON, time on, czyli T-on.
On tutaj dzięki temu rezystorowi zostaje wyznaczona wartość wypełnienia na impulsie PWM, który generuje ten DryMOS, czyli sposób wypełnienia i napięcie na tym dławiku, które się potem tutaj odkłada i poprzez ten dławik dalej jest zasilany RAM, jest wyznaczane poprzez ten rezystor. Ten rezystor był uszkodzony. Jak widzicie, ten pad tutaj w ogóle nie trzymał, tu nie ma cyny, nie ma spoiwa, więc tutaj mógł być problem. Mógł być jakiś impuls, który uszkodził nam RAM komputera. Na początku myślałem, że to jest jedna kość, ale niestety wszystkie rzędy kości się grzały. Po wylutowaniu tych wszystkich kości okazało się, że zwarcie nam zanikło. Musimy tutaj uzupełnić ten rezystor. To jest rezystor dokładnie, już Wam powiem, 510 kiloohmów PR5108, bo ja sobie ściągnąłem schemat do tej płyty i boardview, więc wiem, jakie to są wartości. Zresztą zmierzyłem sobie tutaj moim multimetrem. Ok, pobielimy tego pada. Ja poszukam rezystora i zobaczymy, czy tam ta przetwornica nam wystartuje. Bez tego RAMu tutaj, czy po prostu tutaj to zadziała. Jeżeli to wystartuje, chociaż na chwilę, no to będę miał jeden problem z głowy. Następnym krokiem będzie poszukanie takich ramów DDR4. Prawdopodobnie 8 kości tutaj jest, czyli dwa razy po 4, dwie strony po 4 giga. Prawdopodobnie to jest 4, 8 giga RAMu na tej płycie. Jeszcze dokładnie to sprawdzę. No i tak jak mówiłem, doszło do uszkodzenia RAMu w komputerze. Nie wiadomo, co jeszcze jest uszkodzone oprócz tego rezystora. Nie wiadomo, czy ten DryMOS pracuje. Albo to zostało zrobione poprzez osobę, która próbowała zrobić tu termikę, a prawdopodobnie klient to zrobił, któryś, nie wiem który, już nie będę dociekał. Druga sprawa, tutaj to podlanie w rejonie DryMOSa. To mogło spowodować uszkodzenie tych pamięci tutaj. Nie wiadomo, w jakim stanie jest jeszcze most i procesor. Mam nadzieję, że jest w porządku. Ja tu pomierzyłem na ósmej nodze, jak widzieliście te wartości, te dławiki tu pomierzyłem, tu wszystko wygląda w porządku. Więc jedziemy dalej, zobaczymy. Być może rozbiję tą naprawę na dwie części. Ja poszukam rezystora i poszukam pamięci. Jeżeli znajdę pamięci, może to jeszcze ogarnę w tym odcinku. Tak, rezystor uzupełniłem, założyłem radiator. To jest ten nasz dławik zasilania.
Nie mamy tutaj RAMu. Ramę mam tu w ręku. To są popalone kości DDR4. Ich jest w ogóle więcej. To jest jedna strona i kolejne cztery były z drugiej strony. Tamte też wylutowałem, bo się okazało, że tamte też są zwarte. Po prostu kombo. Kombo poleciało tutaj takie, że te ramy się po prostu pojarały. Dobrze, teraz czas na test. Podłączę sobie zasilacz. Nie podłączałem matrycy. Wcześniej laptop nam się nie włączał, to znaczy włączał się na sekundę i były takie pulsy, widzieliście, takie skoki napięcia i nie było napięcia na ramie z powodu tego zwarcia. Uzupełniłem ten rezystor TON i teraz, jeżeli ten DryMOS jest sprawny, powinna się rozpocząć procedura Power Sequence, ale nie do końca, ponieważ tu nie ma RAMu. I na tym dławiku powinno się pojawić napięcie dla DDR-ów czwórek, około 1,2 V. Ja tu podłączyłem tylko zasilacz, to znaczy gniazdo zasilania, głośnik. Jeżeli nie ma RAMu, to być może BIOS zasygnalizuje brak RAMu, chociaż wątpię, bo tutaj jest oprogramowanie BIOSa, oprogramowanie kości pamięci jest na płycie głównej, czyli taki mały EPROM, który wyznacza cykle i taktowanie tej pamięci, bo tu nie ma slotu, jak widzicie, a ta kość na pewno się tutaj znajduje gdzieś, nawet nie patrzałem gdzie. Podłączyłem głośnik, panel funkcyjny, żeby móc włączyć komputer, tak? Interesuje nas teraz ten dławik. Tu musi się pojawić 1,2 V po włączeniu i płyta nie powinna się wyłączyć. Czyli tutaj się powinno zapalić kontrolka power i przez jakiś dłuższy okres czasu powinna być spokojnie płyta zasilana, powinien być zasilany procesor i to zaraz sprawdzimy, tak? Jedną sondę umieszczę w polu masowym. Płyta nie jest przykręcona, muszę bardzo uważać. I załączam płytę główną. I teraz przykładam drugą sondę do tego naszego dławika. Tu powinno się pojawić około 1,2 V. Jeżeli pojawi się, to mamy pewnego rodzaju sukces, a przynajmniej jeden problem z głowy. Uwaga, włączam. Proszę, mamy to. Mamy 1,2 V, ponad, stabilne. Komputer się teraz wyłączył i robi restart, tak? To jest normalne, ponieważ nie ma RAMu w tym momencie w komputerze, tak? On nam się nie włączy do końca. Radiatorek się grzeje, więc CPU jest zasilany. Mamy 1 V dla CPU. Bardzo dobrze. Przetwornica główna 3,3 V, 5 V. Oprogramowanie płyty głównej SPI 3,3 V stabilne, tak?
Także mamy już pewnego rodzaju sukces. I słuchajcie, znalazłem takie kości. Dwa moduły pamięci po 4 giga Hynix SK. Te kości po prostu z tamtych ramów po prostu je zdemontuję i będę montował tutaj na tą płytę główną, tak? Zobaczymy, jaki będzie efekt. Prawdopodobnie płyta zadziała, mam nadzieję. Jeszcze muszę zadzwonić do klienta i zobaczymy, co klient na to powie. Bo wiadomo, ja robię serwis nie pokazowo, tylko po prostu zarobkowo. To jest laptop klienta, jednego z wielu. Zobaczymy, co klient powie. A to tyle na dzisiaj. Powiem Wam szczerze, nakręcę drugi odcinek o tej naprawie, jeżeli klient się zgodzi na naprawę. Wtedy zdemontuję tamte pamięci, zakuluję je i zobaczycie, jak montuję te moduły kość po kości na tej płycie głównej, a potem zobaczycie próbę uruchomienia tej płyty, takiego prawdziwego uruchomienia. Zobaczymy, czy płyta nam się po prostu zbotuje wtedy, nie? Dzięki za oglądanie, dzięki, że jesteście ze mną. Cześć, trzymajcie się, hejka.